W Brazylii nie możesz aresztować kogoś, kto nie skończył 18 lat. Złapiesz jakiegoś złodzieja, kto ma 17 lat, to musisz najpierw do rodziców i tam jest jakaś inna procedura. No i wyobraź sobie, że żandarmeria podeszła do typeczka, poprosiła go o dokumenty, okazało się, że to ten, którego szukają, za kradzież radia i włamanie do sklepu. Ale on kończył tego dnia 18 urodziny. Więc zgarnęli go na komisariat, ale pomyśleli, kurczę, to jest pierwszy dzień, kiedy możemy to zrobić, więc warto to jakoś uczcić. Więc zorganizowali tort <laughs> i zaśpiewali mu 100 lat, zachęcając do konsumpcji tortu i do napicia się czegoś dobrego. I ogólnie mówię, fajnie, chłopaki mają inicjatywę, no że tak coś ekstra od siebie. Nie wyobrażam sobie, że to w Polsce tak wyglądało, a może mam za małą wyobraźnię. Ale okazało się, że przełożonym się to nie spodobało i że teraz tam są jakieś konsekwencje wzięte dyscyplinarne, że tak trochę za bardzo, nie?
O.
Że to takie było prześmiewcze.
O.
A ja uważam, że to jest wejście w taki dorosły świat, no z pompą można by rzec.